W ten wielki dzień Twego święta życzeń ilość mnoga. A ci w podzięce chcemy złożyć skalę obfitą, wszak to, z czego korzystamy, to Twoja zasługa. Kroczyć chcemy ścieżką przez Ciebie wyznaczoną, jako młodzi ludzie, którzy wiedzę chcą chłonąć.
Wszakże to do nas przyszłość tego świata należy, aby Twoje świadectwo kontynuowane było, aby przez drogi dla Polski do Sejmu dotarły, aby przemowy do uczniów w serca nasze trafiły, aby pamięć o Tobie wiecznie trwała, tego też Ci życzymy.
Jak brzmiały poematy Kajetana Koźmiana, pewnego fabrykanta zna cała Warszawa, któremu się koncepta sypią jak z rękawa, każdy nasz uczeń się pod tym podpina, odwagi i sił, by przetrwać wszystkie zmiany, byś radość czerpał, patrząc, jak się uśmiechamy.
Stachu, szefie naszej szkoły, bądź przez Boga pobłogosławiony. Rozumy mechaników, małych chochlików, oświeć niczym lampa mądrości, byśmy mieli odwagę w naszej społeczności. Lecz pozostał po tobie pomnik twardszy niż ze spiżu. Przynajmniej tak mówi Horacy. Żaden z nas nie jest filozofem, lecz ja kilka linijek z życzeniami splotę. Politykiem dobrym byłeś, dzięki temu w umysłach potomnych się zagnieździłeś. Życzymy ci wszystkiego co najlepsze, chociaż żadne z nas wieszcze. Wytrwałości i radości, niech każda z tych wartości w twoim sercu gości. Abyś umysły młodych oświecał i swojej działalności nie zaniechał. Twoje dzieła przeczytali wszyscy w całym kraju, więc na koniec życzymy ci weny, a nie banału.
Drogi Stanisławie, patronie nasz umiłowany, przyszedł nam w udziale zaszczyt niespotykany. Zasługi Twe wielkie, czyny pełne chwały. Dlatego w naszej szkole imię Twoje przyzywamy. Zastępcą edukacji będąc przez te wszystkie lata, przyczyniłeś się dla ojczyzny, dla mego ojca, brata. Jak pisał Bohdanowicz, Tyś był naszym sterem, pokazując, że nauka jest prawdą, a nie zaprzeczeniem. Po śmierci Twój majątek nie poszedł na rozłogi, ale na szpital Dzieciątka Jezus i ubogich. My w tej chwili pokłon Ci oddając i w pamięci Twój życiorys mając, chcemy podziękować za Twe dobre serce i ten oto wiersz dajemy Ci w podzięce.